Laudetur. Skazanie Marine Le Pen z zarzutów karnych zwykłego ordynarnego oszustwa, wyłudzenia na fikcyjne stanowiska jakichś asystentów europosła. Uwaga, nader częsta rzecz zresztą. Od nas po Francję, Włochy. Co spowodowało? Proszę Państwa, serce rośnie. Powstał Front Obrońców Demokracji. Ten Front Obrońców zaczyna się na Kremlu, <laughs> no bo wczoraj oczywiście przecież rzecznik Kremla wyraził straszne zaniepokojenie faktem upadków standardów demokratycznych we Francji i w Europie Zachodniej. Zawył oczywiście Orban, chyba swoją nędzną francuszczyzną. Uwaga, wyją dzielni dziennikarze różnych naszych do rzeczy, Salonów 24 i innych prawicowych gadzinówek. Upadek standardów demokratycznych, scenariusz rumuński. Jest to oczywiście jeden wielki idiotyzm. Przecież ja tu przypomnę, no po prostu kontrprzykład. François Fillon to był kandydat mocny, centroprawicowy z absolutnego mainstreamu, dokładnie z takiego samego powodu, jakiegoś nepotystycznego zatrudniania fikcyjnych asystentów europosłów, asystentów europosłów i wyłudzania pieniędzy, wycofał się z wyścigów prezydenckich, gdzie miał bardzo mocną, stabilną pozycję i gdzie zresztą zagrażałby Marine Le Pen. Ciekawe, że wtedy jakoś nie mówiono o tym, że skazanie oszusta za oszustwo to i sytuacja, w której on nie może i nie będzie kandydować w wyborach prezydenckich, to jakiś grzech przeciwko demokracji i to spisek antydemokratycznych elit. Bo mnie zastanawia jedno, czy jeżeli zostanie skazany Matecki, czy Rysio Czarnecki prawomocnym wyrokiem, a przypominam, u nas już samo skazanie prawomocnym wyrokiem za przestępstwo umyślne ścigane z oskarżenia publicznego, a takim jest oszustwo, powoduje utratę biernego prawa wyborczego, czyli wybieralności, ale też utratę mandatu. Więc takie skazanie spowoduje, że ci panowie utracą mandat. Wyobrażam sobie, jak od Kremla, może przez Koreę Północną i Iran, po Orbana, hiszpańskie Vox, niezastąpionego w takich rzeczach DJ Wonsa, jak ktoś to cudownie <laughs> określił z naszych komentujących, powstaje Front Obrony Zagrożonej Demokracji. Demokracji, której twarzą jest Zacharova, Pieskov, Orban, pyzate, pucułowate oblicze idioty, czyli Kim Dzong Una, marsowe twarze ajatollahów irańskich, no i wreszcie niezapomniana postać DJ Wonsa. <laughs> Cudowne, proszę Państwa, zupełnie. No ale czekam na wycie kolejnych w Niezależnej, Salonie 24 do rzeczy naszej oburzonej prawicy. Oburzonej zamachem elit na prawdziwych demokratów. Amen.